Tekst manny na jedenastego listopada. Dokładając wszelkich starań, dodajcie do wiary waszej cnotę, hart ducha, męstwo. Drugi Piotra rozdział pierwszy werset piąty. Komentarz parauzyjny. Wielkim problemem ludu Bożego jest to, że nawet gdy jest zdecydowany właściwie postępować i w ten sposób oprzeć się pokusie, nie jest dostatecznie stanowczy w działaniu. Wielu mówi do kusiciela, postanowiłem tym razem nie dać się zwieść. W ten sposób w swoim własnym umyśle pozostawiają otwartą furtkę, przez którą kusiciel może powrócić. Nasz Pan postępował właściwie, raz na zawsze powinniśmy odprawić kusiciela. Powinniśmy przyjąć tak stanowczą postawę, by nawet przeciwnik doszedł do wniosku, że nie warto do nas wracać w tej samej kwestii. Powinniśmy powiedzieć, idź precz, szatanie, ja będę czcił tylko Boga i tylko Jemu będę służył. Reprint numer trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Komentarz epifaniczny. Po rozwinięciu przez nas umysłowej oceny Boga i Chrystusa oraz polegania na nich sercem, jako fundamentu chrześcijańskiego charakteru, powinniśmy budować na tej podstawie pozostałe wyższe pierwszorzędne łaski, poczynając od hartu ducha, którego istotą jest nadzieja zwycięstwa. Pan podał nam obiekty takiej nadziei wraz z pewną podstawą dla niej w swym przymierzu potwierdzonym przysięgą, w kapłańskim urzędzie Chrystusa oraz uczestnictwie w duchu. Taka nadzieja uczyni nas odważnymi, by stawić czoło wszelkim trudnościom i podjąć walkę z każdym wrogiem. Rozwinięcie takiego hartu ducha będzie wymagało stałej pilności. W przeciwnym razie nasze wysiłki niepodtrzymywane przez wierność, ostatecznie okażą się niewystarczające do zwycięstwa. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Żydów rozdział jedenasty wersety pierwszy, drugi i trzydziesty dziewiąty. A wiara jest gruntem tych rzeczy, których się spodziewamy i dowodem rzeczy niewidzialnych. Albowiem przez nią świadectwa doszli przodkowie. A ci wszyscy świadectwo otrzymawszy przez wiarę, nie dostąpili obietnicy.
Psalm dwudziesty siódmy werset trzynasty, bym był nie wierzył, że mam oglądać dobroć pańską w ziemi żyjących, źle by o mnie było. Rzymian rozdział ósmy wersety dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty, albowiem nadziejąśmy zbawieni. A nadzieja widoma nie jest nadzieją, bo co kto widzi, przecz się tego spodziewa? Ale czego nie widzimy, tego się spodziewamy i tego przez cierpliwość oczekujemy. Drugi Koryntów rozdział czwarty werset osiemnasty, gdy nie patrzymy na rzeczy widzialne, ale na niewidzialne, albowiem rzeczy widzialne są doczesne, ale niewidzialne są wieczne. Rozdział piąty werset siódmy, bo przez wiarę chodzimy, a nie przez widzenie. Jozuego rozdział pierwszy wersety od pierwszego do dziewiątego, i stało się po śmierci Mojżesza, sługi pańskiego, że mówił Pan do Jozuego syna Nunowego, sługi Mojżeszowego, i rzekł: Mojżesz, sługa mój, umarł. Przetoż teraz wstań, przepraw się przez ten Jordan, ty, i wszystek lud ten, do ziemi, którą ja im, synom izraelskim, dawam. Każde miejsce, po którem deptać będzie stopa nogi waszej, dałem wam, jakom obiecał Mojżeszowi. Od puszczy i od Libanu tego, i aż do rzeki wielkiej, rzeki Eufrates, i wszystka ziemia Chetejczyków, i aż do Morza Wielkiego na zachód słońca, będzie granica wasza. Nie ostoi się nikt przed tobą po wszystkie dni żywota twego, jakom był z Mojżeszem, tak będę z tobą, nie odstąpię cię, ani cię opuszczę. Wzmacniajże się i mężnie sobie poczynaj, albowiem ty podasz w dziedzictwo ludowi temu ziemię, o którą przysiągł ojcom ich, że im ją dam. Tylko się wzmacniaj, i bardzo mężnie sobie poczynaj, abyś strzegł i czynił wszystko według zakonu, który ci rozkazał Mojżesz, sługa mój, nie uchylaj się od niego ani na prawo, ani na lewo, żebyś się roztropnie sprawował we wszystkiem, do czego się udasz. Niech nie odstępują księgi zakonu tego od ust twoich, ale rozmyślaj w nich we dnie i w nocy, abyś strzegł i czynił wszystko, co napisano w nim, albowiem na ten czas poszczęścią się drogi twoje, i na ten czas roztropnym będziesz. A zażem ci nie rozkazał, wzmocnij się, i mężnie sobie poczynaj, nie lękaj się, a nie trwóż sobą, albowiem z tobą jest Pan, Bóg twój, we wszystkiem, do czegokolwiek się obrócisz.
Druga Kronik rozdział dziewiętnasty werset jedenasty, a oto Amaryjasz, kapłan najwyższy, będzie między wami we wszystkich sprawach pańskich, a Zabadyjasz, syn Ismaelowy, książę w domu judzkim, we wszystkich sprawach królewskich, także Lewitowie będą rządcami między wami. Wzmacniajcież się, a tak czyńcie, a Pan będzie z dobrym. Przypowieści Salomonowe rozdział dwudziesty ósmy werset pierwszy, uciekają niezbożni, choć ich nikt nie goni, ale sprawiedliwi jako lwie młode są bez bojaźni. Pierwszy Koryntów rozdział szesnasty werset trzynasty, czujcież, stójcie w wierze, mężnie sobie poczynajcie, wzmacniajcie się. Filipensów rozdział pierwszy wersety dwudziesty siódmy i dwudziesty ósmy, tylko się tak sprawujcie, jako przystoi Ewangelii Chrystusowej, abym, lub przyjdę i oglądam was, lub nie przyjdę, słyszał o was, iż stoicie w jednym duchu, jednomyślnie bojując w wierze Ewangelii, ani w czem nie strachając się przeciwników, co onym jest pewnym znakiem zginienia, a wam zbawienia, a to od Boga. Drugi Tymoteusza rozdział pierwszy werset siódmy, albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości, i zdrowego zmysłu. Pieśni sto dziewięćdziesiąt siedem, sto siedemdziesiąt cztery, dwieście dwadzieścia osiem, dziewięćdziesiąt dwa, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt osiem, dwieście jeden. Wiersze Brzasku, sześćdziesiąt pięć, o, duszo moja. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy siedemset pięć. Pytania, czy w tym tygodniu dodałem dodałam do wiary odwagę? Jak? W jakich okolicznościach? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.